Hej, hej! Z tej strony Szakal i będziemy kontynuować naszą przygodę w Stardew Valley. Zakończyliśmy na dniu trzecim, więc logicznym jest, że startujemy z dniem czwartym. Dzisiaj mamy słoneczną pogodę, więc na pewno przyda nam się konewka i spróbujemy dorwać tego karpia, co nam się wczoraj nie udało. Na pewno postaram się robić trochę krótsze filmiki po sugestiach, jakie otrzymałem, za które również bardzo dziękuję. I dziękuję za tyle wyświetleń przy pierwszym filmiku, jak i łapek w górę. Jest to bardzo miłe, bardzo motywujące do dalszego działania. Mam nadzieję, że dzisiaj również będziemy się dobrze razem bawić. I uda się kupić w końcu jakieś porządne nasiona. O! Jest jakieś nowe zadanie. Willy potrzebuje sardynek. Czy udało mi się złapać jakieś sardynki? Kurczaczki, nie pamiętam. Jak to otwarte od 9:00? To jak ludzie mają funkcjonować? Ojeju. Okej, mamy godzinę 9, nawet trochę po, więc... Ile kosztuje plecak? 2000! Ludzie, skąd mam mieć na to pieniądze? Nasiona trawy, cukier. Dobrze, kupimy po prostu więcej pasterniaku. Tylko na tyle nas stać. Więc trzeba go od razu zasadzić. Tak! Nie dość, że udało się zdobyć prezent, to jeszcze udało się nam zdobyć karpia! No i w końcu zadanie wykonane. Zajęło mi to trochę czasu. Patrzcie, jest godzina 13. Aha. I co? I nie mam miejsca w plecaku? O co? Co tu się dzieje? Pęd ryżu. Niech, chcę to. To idziemy po karpie, żeby móc je oddać naszemu zleceniodawcy. Mam nadzieję tylko, że jest w domu. Jest w domu! Populacja...
Okej. I co dostaliśmy w zamian? Nic? A, 90 zł. Okej, Willy chce sardynki. I co my tutaj możemy... Co mogę dla ciebie zrobić? Sklep. Drewno. Duża skrzynia, przepis, zwykłe okno. Telefon. Czyli tak, tu możemy pokupować jakieś przepisy. Ulepszenie domu, 10 tysięcy złota. No, trochę tak. Trochę brakuje. I budynek rolny. Kurnik będziemy potrzebować. Stodołę będziemy potrzebować. Studnię. Do przemyślenia. Silos będziemy potrzebować. Młyn. Czy ja będę potrzebował młyn? Szopa. Staw. Kabina. Miska pupila. Stajnia. Farma szlamu. Ostatnio oglądałem, że farma szlamu nie jest niczym jakimś super. No dobrze. Najwyższa pora chyba pójść do baru i się przedstawić kilku nowym osobom. Może kogoś dzisiaj zastaniemy. Teraz zaczyna się robić ciepło, czuję się napompowany. Alex, chyba poznaję, witamy się z tobą po raz pierwszy. I jesteśmy w pubie. Pam. Oj. Ona lubi sobie wypić. Ekologiczny sposób, tak? No, zobaczymy. O, tutaj już proponują alkoholizowanie się. Co tutaj jest ciekawego? O, można wejść. Myślałem, że nie będzie można. No ale cóż, dobra. Jak proponują picie, to trzeba się napić. O Jezus. Mnie nie stać nawet na zwykłe piwo. Taki biedny jestem, a ten chleje. Automaty. O! I co ja mam tu robić?
O Boże! No, oczywiście. Ja nie jestem dobry w takie gry. Więcej w to nie gram. Nie. Więcej w to nie gram. Nie. O, nie. To nie było ostatnie życie. O Jezus, jak ja trzymam, to to samo strzela. Myślałem, że muszę naciskać jak porąbany. A co robi ten przedmiot? I ja dopiero teraz coś takiego dostaję. Co to? Monetka. A to? Życie. Co tu się wydarzyło? Aha, stoję w miejscu. Boże, jaki ja mam późny zapłon. A, mam iść w dół. Przeszedłem level pierwszy. I odzyskałem 2 hapeki, ja nie chciałem. <laughs> Nie, nie chcemy grać dalej. Zaplecze. O, czy tu coś jest? Nie. Nie mogę tego czegoś podnieść. Nie ma nikogo nowego do poznania w barze. Przejdziemy się jeszcze po mieście. O, mamy jakąś scenkę. Ach, witaj, Hyde. Właśnie ładowałem nagrody do tej tutaj maszyny. To nowy program, który wymyśliłem, żeby móc Żeby pomóc w promowaniu ducha życzliwości pośród mieszkańców. Ciebie również. Jesteśmy wyróżnieni. To bardzo proste. Czasami, gdy pomożesz komuś w mieście, otrzymasz bilet z nagrodą. Możesz go wymieniać na nagrody. Tego chyba kiedyś nie było. Jest tam trochę wyjątkowych rzeczy. Jedyne, czym się martwię, to to, że ludzie będą bardziej pomagać ze względu na bilety, zamiast być życzliwym dla bliźnich. No, my chcemy pomóc, chcemy dobrze żyć z ludźmi.
Będziemy sprawdzać tablicę z ogłoszeniami. Czyli czasami warto komuś wejść na chatę. Nie mam biletów. A co tutaj jest? Pudełko zgubione, znalezione. Już jest 20. A jeszcze trzeba... Nie było łowienia sardynek. Poszedłem na wodę bez wędki. Skończymy dzisiejszy dzień, zaczynamy dzień piąty. Zobaczmy, ile zarobimy. Bo sprzedałem ryby, które złowiłem wcześniej, łącznie z tymi karpiami, na które było zadanie. Więc zarobiliśmy 400, ponad 400 zł. Będzie na nasiona. Zauważyłem, że nie No, chyba mnie kogut zagłuszył. Zauważyłem, że w ogóle nie sprawdzam pogody. Pięknie i słonecznie. Mamy jakąś wiadomość? I urósł nam pasterniak. Nowy wpis w dzienniku, dziennik zaktualizowany. Postęp. Osiągnij pierwszy poziom rolnictwa i wytwórz stracha na wróble. Pragnę. Lokalny mieszka na północ z miasta, w zamian za materiały i pieniądze wybuduj nowe budynki. Wybuduj kurnik. Też pragnę. Początki. 100 sztuk złota. Jej! Nie wiem, czy uda mi się z tymi sardynkami. Jak tak będę chodził bez wędki. Dobra. Na pewno sprzedamy te gorsze przynajmniej. I kupimy kolejny pasterniak. O, kosa. Mamy kolejną scenkę. Boże, jak to pędzi! I kolejna z burmistrzem. Witaj, witaj. A tutaj teraz nam pokaże ten... Nie pamiętam, czy to było muzeum? Dom Kultury. Prawie jak muzeum.
Przed telewizorem? Teraz to się siedzi na telefonach albo przed komputerem. Starzy ludzie przywiązują się do wielu rzeczy. Ale czasami warto zatrzymać takie relikty przeszłości. Szczególnie jak mieszkają w nim duchy. Boże, zabrzmiało, jakby mu w kręgosłupie strzeliło. Wiem coś o tym. Porównać duszki do szczurów? <laughs> Smacznego. I najlepiej zostawić nas w nawiedzonym budynku. No tak, jeszcze mamy łapać szczury. A może nie? A wejdziemy. Tutaj pamiętam, że trzeba było ponaprawiać, czy pozdobywać jakieś przedmioty. O. A, ale to chyba później będziemy mogli odczytać te znaczki. No dobra, biegniemy do sklepu po nasiona.
O! Zadanko. Potrzebna pomoc. Chcę położyć topaz na grobie mojego pradziadka. Proszę o szybkie dostarczenie. No i skąd ja teraz wezmę topaz? Czy to jest... Naprawdę. To jest zadanie na czas. Pięknie. Weźmiemy nasiona fasoli, bo fasola rośnie kilka razy. I trochę więcej pasternaku. Dobra, i tak jak myślałem, otworzyło nam się przejście do kopalni, to tu jeszcze była chyba gildia przygód, czy coś tam takiego. Zaraz tam wejdziemy, tylko sprawdzę, co tu jeszcze jest. Zepsuty most. A tu nic. Aha. O, scenka w kopalni. Oj, tam można znaleźć dużo rzeczy, nie tylko rudę, ale można oberwać po tyłku. Czy my tego chcemy? Pewnie tak. O. Nasz pierwszy miecz. Zardzewiały. Będzie na nas oko. Tylko jedno, bo drugiego już nie ma. Ale tak. Tu była winda. Tu trzeba było chyba... Mamy za słaby kilo, bo tam był chyba jakiś dziwaczek. Nieczynne. Jeden poziom możemy zejść.
Może ten topaz się trafi dla Penny. A, z brakiem miejsca w ekwipunku. Ponieważ w kopalni mi nie wyszło z braku miejsca w plecaku, spróbuję złapać te sardynki. Zobaczymy, ile czasu mi to zajmie. Flądra. Jest pierwsza sardynka. Okay. Tak kończy się kolejny dzień. Nie udało się złapać sardynek. Te ryby to będzie zmora. Ale udało się poznać parę nowych osób i kupić nowe nasionka. Mam nadzieję, że takie krótsze wersje będą Wam odpowiadały, ponieważ dostałem troszkę informacji, żeby robić krótsze, a częściej. No nie wiem, czy można mówić o częstotliwości, gdy to będzie drugi filmik, ale postaram się, żeby były krótsze. To w takim wypadku do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!